Cześć, witam Was na kanale firmy K M E, istniejącej już dwadzieścia pięć lat w branży autogazu. Są to polskie instalacje gazowe. Ja mam przyjemność reprezentować tą firmę i dzisiaj oldschoolowo troszeczkę, bo osiemnastoletni Seat Alhambra z silnikiem idealnym do gazu, volkswagenowski silnik dwa zero sto piętnaście koni. Opowiem Wam również o tym, jak kupowałem ten samochód. Oczywiście macie zapewne świadomość, trafiając tutaj, że jest ta taka święte trio, czyli Volkswagen Sharan, Ford Galaxy i Seat Alhambra. Opowiem Wam troszeczkę przygód z zakupem, o instalacji gazowej, o tym, ile ten samochód spala i jakie są moje odczucia z jazdy tymże autem. Zapraszam do oglądania. Jak w każdym odcinku L P G Majstra mam tutaj swój tor testowy, trasę do przejechania. To mi zajmuje z reguły około dziesięć do jedenastu minut. Nie chodzi o to, żeby jechać szybko, chodzi o to, żeby w miarę możliwości przekazać Wam pewną wiedzę o samochodzie, który prezentuję, oczywiście w kontekście instalacji gazowej. A więc zaczynamy. Skrzynia biegów w Seacie Alhambra siedmioosobowym jest manualna, sześciobiegowa. Było to jedno z kryteriów, jakie ja sobie wybrałem, chcąc kupić ten samochód. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że kupię akurat Seata, po prostu chciałem z tercetu Ford Galaxy, Volkswagen Sharan i Seat Alhambra wybrać samochód, który będzie kosztował poniżej dziesięciu tysięcy złotych i da się nim jeszcze troszeczkę pojeździć. Szybko okazało się, że to kryterium jest, kryterium ceny do dziesięciu tysięcy złotych raczej wyklucza możliwość kupna sensownego auta. I teraz tak, jeżeli włączycie sobie O L X czy Otomoto, okaże się, że samochodów z tej, z tej trójki, o której, którą wymieniłem, najwięcej będzie diesli, około pięciokrotnie więcej niż samochodów z silnikami benzynowymi. Wśród samochodów z silnikami benzynowymi będzie silnik dwa zero sto piętnaście koni ośmiozaworowy, najlepiej nadający się do instalacji gazowej. Znacznie lepszy i nowocześniejszy silnik jeden osiem turbo, również bez problemu nadający się do instalacji gazowej naszej K M E. Silnik dwa osiem V R sześć to już auto dla koneserów marki Volkswagen. Również można tam podłączyć naszą instalację gazową, ale powiem Wam, jakie zastałem, znaczy jaki zastałem stan tych samochodów do dziesięciu tysięcy złotych, głównie diesli. Otóż były to samochody Zużyte, no wizualnie nie prezentowały się najlepiej, miały cały szereg różnych obcierek, wykwitów korozji i tak dalej. Niektóre tam jakoś powiedzmy w miarę pozabezpieczane. Zniszczenie we wnętrza samochodu świadczyło o tym, że ten samochód naprawdę dużo w życiu swoim przeszedł. Kultura jazdy tymi dieslami, znaczy no w ogóle były wytłuczone zawieszenia, skrzynie biegów, no były to zeksploatowane mocno samochody. Cały czas mówię o kwocie do dziesięciu tysięcy, jeśli chodzi o diesle. Po trzech dniach i obejrzeniu łącznie kilkunastu samochodów doszedłem do wniosku, że trzeba zmienić kryterium wyszukiwania i yy, spróbować yy, między dziesięć a piętnaście tysięcy złotych. To już dawało raz, że poliftowe wersje, czyli na przykład ta, ta Alhambra jest dwa tysiące czwarty rok, nowsze troszeczkę roczniki, a dwa, że no lepszy stan zarówno wizualny, zewnętrzny, wewnętrzny, jak i techniczny, chociaż też absolutnie w tych pieniądzach nie będzie to stan idealny. Oczywiście jak w takich przypadkach łapiemy za telefon, dzwonimy, żeby móc przyjechać, obejrzeć taki samochód. Co się okazało, że yy, większość samochodów to jest w autokomisach i popyt na samochody właśnie tego typu za około dziesięć do dwudziestu tysięcy złotych, takie vany jak, jak te rzeczone, rzeczona trójka, o której opowiadam. Popyt jest tak wielki, że praktycznie gdzie przyjeżdżałem, to już było sprzedane, sprzedane, sprzedane. Zdarzyło się tak, że wjechałem do komisu w sobotę późnym już popołudniem do Rawy Mazowieckiej, gdzie były dwa Seaty, praktycznie bardzo podobne, jeden ten mój z dwa tysiące czwartego roku, jeden z dwa tysiące siódmego. Raz wjechałem na odcinek szutrowy. W moim Seacie zawieszenie nie jest wytłuczone, aczkolwiek nie było idealne. Ale trzeszczą i skrzypią plastiki. To jest wada tych samochodów, że to wnętrze no, jest takie, że to w ogóle komfort jazdy tymi samochodami jest bardziej przypomina dostawczaka jak osobówkę. Ale to taka dygresja na marginesie. Opowiem dalszą część z zakupu. I do dyspozycji była Alhambra z roku dwa tysiące siódmego, też dwa zero benzyna, w dość dobrym stanie, ale hamulce były do zrobienia. No po prostu już tarcze były porowkowane.
Znowu muszę przerwać. Bardzo fajnie się tym autem zawraca. Ono ma mały promień zawracania, mimo że to jest taki van, to jest bardzo zwrotne, fajne. To mi się jak najbardziej podoba. Więc do czego zmierzam? Alhambra z dwa tysiące siódmego roku wymagała wkładu finansowego, jeśli chodzi o hamulce. No i gdybym tam chciał założyć gaz, no to też około trzech tysięcy złotych kosztuje instalacja gazowa do takiego samochodu. Oczywiście byłoby to zro- do zrobienia. Ten egzemplarz z roku dwa tysiące czwartego był w lepszym stanie niż tamten, był troszkę tańszy. W zasadzie cztery opony zafundowałem mu nowe. Wtedy jeszcze, no co, za, co zadecydowało o zakupie, bo tak trochę chaotycznie opowiadam. Yy, instalacja gazowa K M E NEVO była w tym samochodzie założona i co się okazało, że w tymże autokomisie sześć lat człowiek kupił ten samochód, pan z komisu zamontował gdzieś tam w zaprzyjaźnionym warsztacie instalację K M E. Właściciel tej Alhambry, pierwszy właściciel w Polsce, bo ona miała jednego właściciela w Niemczech i jednego w Polsce, przejechał nią, no dobrze, ponad sto tysięcy kilometrów na gazie. Oddał z powrotem ją do tego autokomisu, ponieważ kupił sobie nowsze, lepsze auto i oddał je w całkiem dobrym stanie. I to też dobrze świadczy o właścicielu, o właścicielu tego komisu, którego pozdrawiam, bardzo w porządku gość, także nie, nie każdy handlarz to jest oszustem, absolutnie nie wolno tak myśleć. I sporo zszedł z ceny, bo moja żona ma takie zdolności, chyba po babci i po mamie odziedziczyła, że stargowała z dwanaście tysięcy czterysta na dziesięć tysięcy czterysta. Kupiliśmy tą Alhambrę, ja oczywiście tak, yy, wymieniłem w niej przednie przeguby, tylne zaciski hamulcowe. Nie są to duże koszty, to jest właśnie plus tych samochodów. Zrobiłem przegląd instalacji gazowej, wymieniłem sobie panel z D G cztery na D G siedem, no bo przecież jakby nie było, pracuję w K M E. No i ogólnie rzecz biorąc, kupiłem pierwszy raz w życiu opony Kleber Quadraxer. Pierwszy raz w życiu chodzi mi o opony całoroczne. Stwierdziłem, że tutaj tu, to auto jeździ na kołach szesnastkach, piętnastek do polifta się nie założy, bo są duże hamulce z przodu, auto ma całkiem dobre, przyzwoite te hamulce. Są narzekania, że to nie ma przyspieszenia. Ja uważam, że ten dwulitrowy silnik i ta Alhambra ma przyspieszenia porównywalne do Fiata Tipo jeden cztery nowego, którego prezentowałem Wam na kanale, albo dajmy na to Hyundai'a czy, czy Kia z tym silnikiem jeden pięć D P I na dual poincie, na dualnym wtrysku pośrednim. Więc no, w dzisiejszych czasach norm Euro sześć są samochody, które wcale nie są dynamiczne i ta Alhambra, mimo że już ma osiemnaście lat, to jeździ podobnie do tych samochodów nowoczesnych, niedynamicznych.
Śmiesznie to brzmi, ja wiem, ale, ale taka jest prawda. Więc postanowiłem ją Wam pokazać, dlatego że jest to przykład samochodu, moim zdaniem idealny kompromis między ceną a jakością, bo w tej chwili uważam, że w cenie około dwunastu do piętnastu tysięcy złotych możecie kupić bardzo dobry, no bardzo dobry jak na te lata stan, najlepiej sprowadzony taki samochód z tym dwulitrowym silnikiem ośmiozaworowym i wyposażyć go w instalację gazową K M E, co będzie Was kosztowało trzy tysiące złotych i myślę, że jakieś trzy tysiące złotych należałoby dołożyć, żeby zadbać o ten samochód, bo każdy będzie wymagał jakiegoś wkładu. I tym sposobem, zamykając się w kwocie między piętnaście a dwadzieścia tysięcy złotych, możecie mieć samochód, co prawda stary, ale jeszcze taki, który Wam naprawdę posłuży i to posłuży doskonale, bo tak, tu się wy-, wyciąga bez problemu fotele. Z synem przewoziliśmy całą wersalkę, zmieściła się i zamknęliśmy. Przewoziliśmy szafki. Jest to samochód mega funkcjonalny i naprawdę, e, każdemu polecam. Że jeżeli nie macie za dużo pieniędzy, trafiliście tutaj do mnie na kanał, to tak jak mówię, poszukajcie sobie takiej właśnie wersji. Plusem jest sześciobiegowa skrzynia biegów, to ten samochód ma tempomat. E, zużycie gazu w moim przypadku jest w granicach jedenastu i pół do trzynastu litrów, więc to nie jest żaden pieniądz. I w zasadzie to bym mógł jeszcze poje-, mówić dużo na ten temat, ale już pomału będziemy się zbliżać do końca. Ja tylko na, na koniec powiem, jakie tutaj są komponenty zastosowane. Otóż zbiornik gazu o pojemności realnej czterdzieści trzy litry jest w miejscu koła zapasowego, jest to zewnętrzny zbiornik. I klasycznie reduktor T U R, w którym gaz przechodzi ze stanu skupienia ciekłego w fazę lotną. Map sensor C C T sześć. Oczywiście filtr fazy ciekłej przed reduktorem, filtr fazy lotnej za reduktorem, wtryskiwacze Phoenix cztery sztuki. I w tym momencie, bo, yy, gdybyśmy mieli tu montować instalację L P G, proponowałbym zastosować sterownik linii Jet, może to być Jet Eco lub Jet O B D. I taka instalacja będzie kosztowała w granicach, to zależy w jakim rejonie Polski, tu Was zaproszę też do odwiedzenia mapki k m e kropka e u, strony k m e kropka e u, tam znajdziecie mapkę z polecanymi warsztatami.
które nasze instalacje K M E montują. Myślę, że, że w cenie około trzech tysięcy złotych do trzech tysięcy dwieście, może trzy tysiące czterysta, nie wiem, trudno mi powiedzieć, ponieważ te ceny się zmieniają. Spokojnie, dobry fachowiec założy Wam tu instalację gazową. Warto wtedy też pomyśleć o założeniu od razu nowych świec, filtrów, zrobić przegląd tego samochodu i naprawdę możecie, zamykając się w kwocie dwudziestu tysięcy złotych, mieć kawał dobrego i ekonomicznego auta. Bo L P G Majster to nie tylko są te samochody najnowsze i najdroższe, ale to są też te samochody zwykłe dla Kowalskiego. Także jeżeli podobał Wam się film, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Jeżeli chcecie coś wiedzieć więcej na temat tych samochodów, też piszcie w komentarzach. Spokojnie mogę zrobić kolejny film, gdzie pokażę więcej szczegółów. Także to wszystko. Ja żegnam się tradycyjnym na gazie i za osiemnastoletnią Alhambrę wznoszę toast napojem Energia z gazem. Smak wspaniały i temperatura idealna. Cześć!